Siema, jestem Guzik, a dzisiaj razem z Mano i Gabi i Paprycjuszem zagramy w Murder Mystery, czyli tryb, który wyczekiwaliście od dawna w Fortnite. Dzisiaj go zagramy oczywiście w naszej stałej ekipie. Mam nadzieję, że film wam się spodoba, a jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę i komentarz, w którym napiszecie, czy może już followujecie Instagrama mojego, link w opisie, i jeżeli go followujecie, no to napiszcie w komentarzu, że tak, zafollowowałem, zaobserwowałem, no wiecie co zrobić, coś w tym stylu. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. A no i jeszcze wpadajcie oczywiście na nowy kanał Mano i Gabi oraz na kanał Paprycjusza. Linki wszystkie w opisie.
Kto będzie kim, moi drodzy? Zaczynamy! Murder Mystery.
O!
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 <laughs> Nice!
No witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Najsik! Ty, wybuchło coś.
Co to było?
Guzik, siemano.
Zabójca chyba jakiś dał...
Ale... Uuu.
E, Papryk jest zabójcą na pewno.
To się wytnie.
Łe.
No tak, bo my tu wszyscy jesteśmy, a papryka nie ma.
Dokładnie, my tu wszyscy jesteśmy, a Papryka nie
No, to ja znalazłem.
No...
ma, więc Papryk musi być zabójcą.
Ej, mam y, ten źródełko wody, ale pokrzam.
Ja też mam i co? Łe!
Ale gdzie?
No znalazłem, biegam se tu.
Pap... Guzik w kanałach skacze.
Jezus, właśnie bo...
O, ja idę do Forta.
<laughs> Okejka.
Cześć. Kurde, nie do końca chciałbym się rozdzielać, czy...
O, cześć Guzik!
O, hejka, czemu stamtąd odszedłeś?
Gabi, a co ty tam sama robisz?
No bo tam jest jeziorko, chodź, pokażę ci.
No właśnie zgubiłam się, bo ja poszłam na sam dół.
No dobra. Ej, to może poczekamy na Gabi, żeby...
Dobra. Gabrysia jakby...
Patrzcie, tu jest
Nie, wydaje mi się, że nie
Nie?
jeziorko.
musimy.
Nie, ja nie jestem żadnym mordercą.
Chodźcie.
Wydaje mi się, że Gabi jest mordercą. Ej, tutaj jest...
A!
Papryk, to jest fajne miejsce, że jak kogoś zabijesz, to tutaj ukryć zwłoki.
Wow! Teleportuj mnie.
No tak, ale
Wiesz,
Już
czemu chcesz kogoś zabijać?
topisz.
wiadomo, kto jest mordercą.
Czemu chcesz kogoś zabijać?
Coś mi się...
A czemu miałbym nie?
Ej, chłopaki, gdzie wy jesteście?
Gościu.
Na górze?
Ej, może to jest jakieś tajne przejście, czy nie?
Ja nabieram wody do kilowka.
Ej, ale ja... Ja proponuję, żeby jednak nie rozdzielać się aż tak bardzo, bo ja w tym momencie się trochę czuję zagubiony.
No ja też nie wiem, gdzie jesteście.
Spokojnie.
Gabrysię, to trzeba się znaleźć, ale...
Dobra, ja tu za ten biegam.
O, cześć, Papryk.
O, cześć.
Czy ja ci mogę ufać?
No nie wiem, czy jemu możemy ufać.
Czemu nie?
Jemu? On zawsze jest podejrzany, nie?
Bo, no jest taki
A, bo czarny garnitur.
Typ w garniturze biega po tym.
No jasne, jasne.
kataną na plecach.
Ja mam te, ja taki ubiór mam, bo pracuję w biurze.
Wszyscy jesteśmy bez niczego, a chłop ma katanę na plecach.
Hejka!
To może jako,
Pracuję w biurze.
Hejka.
jako społeczność... Gabi, ty jesteś niewinna?
No pewnie.
Papryk, ty jesteś niewinny?
<laughs>
Bandaży?
No jasne, że ta nie widzisz bandaży
Ja też.
A,
To może jakoś...
wyraźnie?
czyli to ja muszę być
No to...
To może jakoś...
winny, no pewnie.
To może testowo...
Egzekucja.
Testowa egzekucja, co?
Nie, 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 proszę państwa.
Egzekucja!
Proponuję guzik.
Egzekucja!
Egzekucja!
Nie, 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 no zostawcie mnie.
Nie, dlaczego
Egzekucja!
Egzekucja! A nie da się.
Co?
<laughs> Nie da się bić skillofa.
O. No i dobrze.
No nie wiem, nie wiem.
A może to wy jesteście
Nie.
A czemu ty, Gabi, jesteś taka protektywna?
mordercami? Bo może wy go niszczycie, bo on jest zwykłym człowiekiem.
No właśnie, tak bym też
Papryk,
Papryk!
podejrzewał.
Egzekucja!
egzekucja!
Papryk!
Nie, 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 no proszę ją
Egzekucja!
Manoyek!
zostawić.
Egzekucja!
Proszę ją zostawić.
Dobra. Widocznie tutaj jest jakiś spór. Potrzebujemy detektywa, myślę.
Kto jest detektywem?
Czy mamy jakiś na sali?
Halo, detektyw ujawnij się, halo!
Jest detektyw?
Halo?
Hmm. To teraz na trzy cztery każdy klika jedynkę.
Dobra.
trzy, cztery.
Ja już kliknęłam.
<laughs> Dobra, nie ma detektywa.
No niestety nie ma detektywa.
A musimy żyć w niewiedzy.
Kurczaki.
A jest morderca?
Kurczaki.
<laughs>
<laughs>
Na,
To?
Mordercy chyba też nie ma.
morderca na, na trzy cztery niech wciśnie yy, jedynkę. Ej, bo nie można przejść dalej.
O nie, to jest złe miejsce. Ja nie, nie, ja nie chcę być w środku.
Egzekucja! Egzekucja!
Patrzcie, patrzcie, kto wyciąga broń.
No co na mnie się patrzysz? No ja nie wiem.
Egzekucja!
Ja się cykam.
A czemu się nie da bić kiełkami?
No właśnie, a może byście się cofnęli, byśmy się przeszli sobie tam dalej,
Powinno się dać.
A może sprawdźmy, czy da się bronią strzelać, co?
czy...
No sprawdźmy.
Dobra. <laughs>
Ej, kto ma broń?
Guzik!
Ej, no dajcie, zróbcie miejsce, bo to trochę ciasnawo, proszę państwa.
A to ty musisz wejść tamtędy.
Mam czym oddychać.
Ale nie mogę się ruszyć.
A, bo tam jest chyba koniec mapki.
O! No przykro mi.
Mi się wydaje, że Papryk nas tutaj uwięził.
No Jezus.
Patrzcie na jego twarz.
Papryk jest mordercą!
No jeszcze się śmieje z nas.
Nie mam twarzy!
Kto jest detektywem? Proszę go zabić. No, on się nie chce nawet cofnąć, no trzeba go...
Guzik, gadasz tak, bo ty jesteś pewnie mordercą.
No trzeba...
Ja nie wiem.
Nie, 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 ja tu radykalne środki po prostu, no trzeba je użyć, no.
Dobra, Gabi, Gabi sto procent jest detektywem. Znam ją po głosie, już słyszę. Gabi jest detektywem i nie chce wyciągnąć broni, bo boi się, że e, Guzik jest mordercą, więc
Co ty gadasz?
No,
dlatego mówi,
Ja mam
czyli to ty jesteś
że jest mordercą.
bandaże.
mordercą, tak?
Ja mam bandaże.
Każdy ma bandaż.
Czyli ty jesteś mordercą?
No tak, ale ja mam tylko.
Ja jestem elfem bez głowy. Jeżeli odpowiecie na moje trzy zagadki, to was wypuszczę, bo jestem dżinem bez głowy.
Dobra, my z Paprykiem jesteśmy nikim. Mhm. Dobra, dawaj.
Pierwsza zagadka to... Jak nazywa się Agatka?
A Jean nie spełnia życzeń?
Agata.
Aha, dobrze.
Dobra, mamy to, ekipo. Pierwszy dobrze, no.
Dobra, teraz druga zagadka.
Mhm.
Dlaczego guzik nie kocha tatka?
Y, bo jak był mały, to zjadł bratka.
Dobrze.
Dobrze!
<laughs>
I teraz trzecia zagadka.
No.
W takim razie nie puszczam.
Co Mano ma w gadkach?
<laughs> To ma nowa zagadka?
<laughs>
Nie, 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 nie taka zagadka.
No ciężka zagadka, co Mano ma w gadkach. To nawet się rymowało, mi się wydaje.
Dobra, poczekaj. Jeżeli mamy dwa tysiące dwudziesty rok
O Jezu, Gabi, to ty będziesz musiała.
i odejmiemy od tego iloraz inteligencji Mano i znowu wychodzi ten sam rok, to ile Mano ma I Q?
A, to easy.
Zero!
Zero.
O, dobrze, wychodzimy!
A.
A czemu ja?
Uff, jak dobrze.
Ej, ale tu... O, dobra,
Bo byłeś
Jak dobrze.
dobra.
pierwszy.
Dobra, to idźcie sobie beze mnie.
Wow!
Mi jest teraz smutno.
A, dobra, to jest takie fajne przejście.
Przepraszam, musiałem.
Ale kozak.
Guzik!
Przecież
O!
Imbecylu!
mówiłeś, Guzik, że nie można...
Co?
Co jest grane?
Czekać!
A Jezus! Nie!
Gabi, wracaj!
Chyba zły tu...
Gabi, no wracaj!
Ja nie mogę tu wyjść!
O!
No nie wiem, wy jesteście pijani!
Biegnij!
No nie!
Dobra, wyszło się, się, wyszło.
Idź, idź, idź!
Gabi, musisz nas obronić, mówiłem!
Idź dalej!
Papryk, musisz się odsunąć!
No, cofam, cofam!
Ale miałem takie tysiąc I Q, przecież to było tak oczywiste, że Gabi jest detektywem, a Guzik
O!
No nie!
tym. Gabi, teraz nas bronisz, ale...
Myślę...
Guzik, ale jak ty to zrobiłeś?
Dobra, wszędzie za panią detektyw.
Byłem pewny, że jesteś sam tam, no! <laughs> Że oni już poszli.
Patrzę plecy, ja patrzę plecy.
Guzik, ale mieliśmy nosa na się papryk.
Mm.
No.
No i co teraz, Guzioro? Jest nas trójka, a ty sam.
To mogłem tą zagadkę o guziku dać, bo jednak
<laughs>
Bez kitu.
wyszło, że chłop...
Wypasowało nawet wtedy.
Musimy pilnować pani szeryf, bo...
Gabi, a ty możesz wyrzucić broń?
Nie, nie mam takiego.
<laughs>
<laughs> Nie mogę.
Okej.
Patrzcie z tyłu, ja będę patrzeć.
Gabi, uważaj, bo on ma snajperkę. Więc to też tak nie za bardzo stań.
Jest tam, wchodzi, wchodzi.
Uważaj, ma snajperkę!
To ja strzelam.
Jest tam za tym cały czas.
Tak, ale on też próbował strzelić.
Jest, wychyla się. Dobra,
Wow!
Dobra, trafiłam go raz.
dostał. Ej, mam pomysł.
Ej, a jego możemy bić z kilofa? Nie, bo to by było O P, gdybyśmy mogli tylko jednego.
Chyba nie. Och, to by było strasznie.
No bo było wiadomo, ale mam pomysł.
O nie, teraz mnie trafił, dobra. Muszę się schować.
<laughs>
Ej, chłopaki, gdzie wy jesteście?
No i co? No i co?
Gabi, podchodź do niego, podchodź do niego.
No hejka. Dawaj, Gabi, my tutaj skillowo będziemy mu zabierać ten.
A, tak!
Dawaj, Gabi, jego!
Blokuj go!
Strzelaj go, Gabi! Gabi! Nie!
<laughs>
A nie! Strzelaj, Papryk!
Gość!
Nie!
Nie!
Dobrze!
Dobrze!
Mamy to!
Mamy to! Ale tysiąc I Q miałem.
Uh.
Ach.
Ja pierdzielę.
Ale to ugraliśmy. Innocent!
Ach, no nie wiem, B H Q.
Ja to zawsze mam szczęście.
Dobra, ej, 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 ej.
Nie no, cztery razy z rzędu?
Gabi nigdy się nie odzywała na początku,
No.
<laughs> Zawsze gadam, zawsze mówię, że
a teraz, a teraz, a teraz było, ja
Patryk,
jest super.
to zawsze mam szczęście.
Papryk, Papryk. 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 Co ty, co ty robisz?
To, biorę ciepłą kąpiel.
<laughs> Czemu ty bierzesz kąpiel w lawie? Chodź, pokazać, pokazać ci lepsze miejsca do kąpieli?
<laughs>
Bo Guzik chce mnie wziąć zabić.
<laughs>
Też
Pomocy.
Chodź, chodź, chodź.
tak czuję.
Chodź, chodź.
Dobra, idę.
Chodź, chodź, chodź.
Jak coś, Gabi mi świadkiem, że z nim poszedłem.
Pogadamy. Pogadamy o biznesach.
Dobra, dobra.
Gabi, może zostań ze mną, co?
Nie, ja pójdę za nimi, bo ja coś czuję, że oni coś kombinują.
N- nie, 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 nie. To jest rozmowa w cztery oczy. Co ty robisz? No chcę z tobą rozmawiać.
Gabi, chodź do mnie, chodź.
Dobra, ja jestem...
Nie, Adrian, bo nie idę do ciebie, bo ja, ty mnie zabijasz na każdej grze,
No.
On, on patrzy na
Gabi,
więc ja nie idę z tobą.
mnie podejrzanie.
ale oni chcą zostać sami, no nie powinniśmy tak robić, no. Powinnaś uszanować.
Dobra, no to niech zostaną sami.
No to chodź do mnie.
Nie.
Gabi.
Ej.
No.
Tylko, wiesz. Sz.
No, jak będziesz strzelał, to będzie słychać, bo niesie kopalni.
Gabi.
Co jest grane?
Co tam?
Przeładuje ktoś broń!
No, dobra, dobra, dobra.
Co za gość?
<laughs> Myślisz, że ja tego nie widziałem?
Coś jest...
Nie! <laughs> Skąd gdzie ty jesteś?
Ale cisza.
<laughs> We mnie strzela chłopek.
Nie trafiłem! Nie trafiłem!
Nie trafiłem!
Dawaj, dawaj tego!
Dawaj go. Chowaj się, Gabi, bo nas będzie strzelał.
<laughs> No wiem, bo...
O Jezu!
Eee.
Głupota kompletna, słabe to było.
A ten?
Ej.
Ja z Gabi zabrałem do siebie, pokazałem mi bronkę i tak patrzę tam, co tam się dzieje.
Pokazał mi broń.
Pokazałeś jej brońkę?
Pokazałem jej monstera, tak.
Ja myślałem, ja tu zrobiłem tak, bo Guzik mi też pokazał brońkę.
Narzędzie.
No.
Ja krzyknąłem i chciałem zrobić tak, macham Guzikowi tak głową, mówię, uda- nie odzywaj się, nie odzywaj się.
A, że go zabiłeś, tak, miałem przez chwilę taki, taki, no, no, no.
Tak, że ja bym zabił jego, ty byś zabił mnie i wtedy Guzik by zabił ciebie, bo wiedziałby, że jesteś detektywem.
Mm.
No, a ja tak chciałem protekcyjnie zagrać, żeby Gabi ze mną została, bo chciałem jej na początku już pokazać, kim jestem, ale no oczywiście nie chciała.
Cześć.
A potem, i, i, i gdyby Gabi nie uciekła tam do góry, to ja bym tam nie wszedł, a tam akurat po prostu patrzyłem, co tam się dzieje i
Ja bym to może...
Tak.
nagle widzę, Guzik stoi z shotgunem.
Ach. Ja myślałem, że można wyrzucać broń w ogóle i chciałem mu wyrzucić, <laughs> ale się nie da.
Nie, to było trochę O P.
Ale ten, ale... Ja bym może to zagrał jakoś fajnie, ale <laughs> jak Papryk krzyknął i uciekł, to było takie piękne.
Ta, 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 no to już było wiadomo.
A, witam wszystkich zgromadzonych!
O, witam wszystkich!
Aha.
Miny, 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 miny.
Ja od razu się przyznam, jestem mordercą.
Siemka. Dobra.
Dobra, ja od razu się przyznam, strzelam do ciebie, bo jestem panem
Proste, że tak. Ja jestem innocentem.
No dobra, to dawaj, byczku.
mordercą. Dobra, jestem mordercą, strzelam do ciebie.
Chyba dbało mnie.
A nie wiem, czy chcemy, żeby to tak szybko się zakończyło. Może dajcie mordercy. Wiecie, jakby ludzie też zasługują na drugą szansę. To, że kiedyś robiłem złe rzeczy, nie znaczy, że teraz też będę robił złe rzeczy.
Dobra, dobra.
Ja stoję po stronie.
Ja ci nie wierzę, ja ci nie wierzę. Zły ludzie, źli ludzie zawsze są źli.
O, nie... Nie zaskoczyłaś mnie z tym, że mi nie wierzysz,
<laughs>
Hmm.
bo w tej gierce jeszcze ani razu nie powiedziałaś, że mi wierzysz, no.
Dobra, ja proponuję, żebyśmy zrobili sobie wycieczkę na zewnątrz kopalni, bo tu siedzimy już od pięciu lat.
No w sumie.
Kończy nam się w ogóle zaopatrzenie, musimy iść coś upolować na zewnątrz. Wiecie, o co chodzi.
Akcja.
Mam ochotę na świeże mięsko.
Chodźmy. Chodźmy.
Oj, tak, tak.
Ja się go boję, ja z nim nie będę tam chodzić.
A jak się wychodziło na górę?
Guzik jest pajacem, mordercą sto procent.
Tutaj?
Oj, tak, tak.
Nie.
No i tak, tak, Guzik, chodź może na, tutaj na
O,
Oj, tak,
pogawędkę, co?
też nie.
tak.
Ła!
Co to jest? Aha, wiem, o co chodzi.
Gdzie oni są? Gdzie oni poszli na pogawędki?
Ej, nie wiem, ja gdzieś ciebie widziałam, ale gdzieś mi zginąłeś.
No, jestem za tobą, jestem za tobą, jestem za tobą.
Wow, odpaliłam bombę. Dobra, uważaj, lepiej nie idź za mną.
Chill, chill. Dobra, Gabi, skoro wiadomo, że ktoś z nas... Nie, no my nie jesteśmy mordercami.
Ja nie, ja nigdy nie jestem i mi możesz zawsze wierzyć.
Bo, bo był krzyk, czyli ktoś zginął. Było słychać strzał.
No.
Musimy się wspierać.
O, <gasps> dobra. A już wiecie, zrobiłam. Uuu. Halo. Gdzie oni są?
Może w tuneliku? Albo... <gasps> W wodzie!
Ej, oni się nie odzywają, oni coś kombinują.
Na bank gdzieś tu są. Tu można ukryć ciało.
To jest grane.
Niestety. Dobra. Tak testa tutaj zrobimy. Sprawdzamy. Okej.
Przy lawie siedzą na bank.
Dobra, ja tędy nie idę, to jest...
Dobra, ja ich widzę, ja ich widzę.
Ale to jest zbyt proste. Tutaj nas mają jak na widelcu.
No to idź pierwszy!
Musimy się chować. No to ty poszłaś pierwsza.
No, <laughs> bo jestem głupia, idź pierwszy.
Dobra, jolo. Nikogo nie ma.
Właśnie, bo oni mogą cię gdzieś z góry zastrzelić.
Ale to co, policjant współpracuje z mordercą?
Nie?
Tak, tak, tak.
Głos zaświatów. Gabi, use your brain.
<laughs> Co to jest? Co jest grane? Ej, dobra, Papryk, bo teraz cię zgubiłam i nie czuję się wcale bezpiecznie.
Ja jestem przy lawie, przy lawie jestem cały czas.
Dobra, nice.
Nie no, oni musieli pójść na zewnątrz gdzieś. O! Ten, ten skok wiary, dobra, dobra. Morderca musi gdzieś tu być cały czas. Gdzieś chodzi.
Trochę się cykam.
Spoko, spoko, ja to obserwuję cały czas, teren.
Ale czekaj, tu już byliśmy, tu ich nie było.
Ale mogli się wymienić z nami.
No tak.
Mogliśmy się minąć. Wydaje mi się...
Co jest, kurwa, Adrian, no co ty robisz? Co za gość? Dlaczego jesteś głupi?
Ja chcę to zobaczyć na kamerze.
Jeszcze słuchawki zrzuciłam z głowy.
Dobra, no Guzik próbował mnie odstrzelić, ale zakilofowałem go.
Dobra, fajnie.
Ja go
Fajna
Więc jestem z wami już.
zakilofowałem.
historyjka. Ja ci nie ufam, bo ciebie nie było pół gry.
No bo ja chciałem się nabrać, siedziałem w ukryciu.
Spadaj, już się zdenerwowałam.
<laughs> Przestraszyłem się mocno.
Tak, boli mnie serduszko.
Ale ty wiesz, że ja zabiłem Guzika, to czemu ty ze mną biegasz tak na chillu?
Nie zabiłeś guzika.
A, bo ty jesteś mordercą, więc się czujesz bezpiecznie przy mnie.
Proste, że tak. Proste, że tak.
Papryk, ratuj!
Biegnę!
No przecież jakbym była mordercą, to bym cię teraz zabiła.
Już Gabi by mnie już dawno zabiła.
Guzik, zabij ją teraz, proszę!
Co za gość, on jest na bank mordercą.
Nie, oni tu we dwójkę siedzą!
No to guzik będzie mordercą.
No nie zabił mnie przez tyle czasu. No nie wiem, moim zdaniem Gabi... Gabi się przyznała.
Specjalnie.
Moim zdaniem to było słowo klucz.
Nie, bo ja jej się przyznałem Gabi, że jestem szeryfem,
No.
Ja byłam z Paprykiem pół gry i bym go zabiła.
więc już by dawno mnie zabiła.
Gabi by cię zabiła, kiedy Gabi nie potrafi...
Siedzieliśmy razem w tunelu.
Ale staliśmy sobie tak na chillku, gadaliśmy, więc miała tyle szans, żeby mnie zabić.
Co nie potrafię? Potrafię strzelać.
To chcesz mi powiedzieć, że ja siedziałem przez piętnaście minut cicho, robiąc sobie takosy z mordercą i mnie nie zabił, tak?
Specjalnie, żeby uśpić twoją czujność.
Na bank. Wydaje mi się, że...
Oj, nie, nie, nie.
Ja jestem przekonana, że to jest guzik.
Wydaje mi się, że to jest Adrian.
No to strzelaj. Będziesz żałował tego do końca życia. Ja... Może, może zagłosujmy, kogo odstrzelić. Każdy ma po głosie.
Dobra.
Dobra.
Mogę dać broń do egzekucji.
Papryk, zaczynaj. Zaczynaj.
Dobra, ja głosuję, guzik.
Tylko weź pod uwagę wszystko, co się wydarzyło, kto krzyczał, kto co robił, tak?
Tak, tak.
Gicio.
Dobra, dobra. No.
To jeden głos na guzika. No, teraz Gabi.
Ja też na guzika głosuję.
Nie.
Pa.
Ja chciałem powiedzieć, że teraz pierwszy raz się...
Bo to jest w sumie, przegłosowane.
Guzik, guzik, nie, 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 nie przegłosowane.
Pier...
Ja na Gabi.
Ja też na Gabi, bo udo...
No i co?
O nie!
jeszcze argument, argument, argument.
Bo co, bo zagłosowałam na guzika jako drugiego.
Pierwszy raz teraz jeszcze się odezwałem.
Nie, nie, nie.
A jakim cudem w ogóle ciebie to nie zdziwiło, że ja jeszcze żyję?
No tak.
Specjalnie go nie zabiłeś, bo ty jesteś zabójcą.
Nie wiem, i to, i to jak się przy... Nawet wyda... nie jestem tego pewien, ale wydaje mi się, że przez sekundę jak się tak wtedy przestraszyła, to Gabi w szale zmieniła na brońkę. No nie wiem, dziwnie to
Tak,
Ale
O, no, no,
wyglądało.
oczywiście
Gabi
no, no.
teorie spiskowe.
by mnie już dawno zabiła, bo ja mam broń.
No nie wiem, Papryk, ale Gabi przecież wie, że Gabi nie potrafi strzelać.
Miałam taką sytuację. Szłam z paprykiem w tunelu i mogłam go zabić, bo ja szłam z tyłu.
Bo ja, no
No
I nie
tak, ja puściła mnie przodem.
dobra, no dobra.
zrobiłam tego.
No to zmieniam swój głos guzik.
Co?
Zmień, zmień swoje... Co? To
No dobra.
Papryk, zrób to.
Adrian jest zabójcą.
Co? Nowy ujem...
To było piękne!
Było wiadome, że to Gabi jest, no.
Przecież mówiłem na wszystkim.
To było piękne!
Mówiłem wszystkim.
Udało się uśpić czujność.
Gabryś, ale brawo! No jestem z ciebie dumny.
Udało się uśpić waszą czujność.
Jestem z ciebie dumny. To było trochę...
Ale się bałam, Adrian, bo ty, ty wiedziałeś, że to ja.
No wiem. No oczywiście, że tak, ale już potem mówię, będzie śmiesznie jak wygrasz.
Ale dobrze, że papryka nie zabiłam wcześniej.
Ale i tak byłem... I tak byłem pewien, że nie trafisz w papryka, więc myślałem, że i tak cię zabiję koniec końców.
Dzięki, dzięki, że we mnie wierzysz.
Nie no, ja, ja na początku tak, podejrzewałem Gabi.
Ale ty, ale ty, ty nie wiedziałeś kompletnie potem już. Ty naprawdę mówiłeś
Znaczy nie, po...
Mi się wydawało, że mnie
końcówkę.
Tak, ja końcówkę, ja na początku podejrzewałem Gabi, później podejrzewałem Adiego cały czas.
podejrzewał na początku.
Mhm.
I mimo, że głosowałem na Guzika, chciałem y, zabić Adiego pierwszego.
No tak myślałem, że zagłosujesz na mnie,
A, okej.
No.
no.
Ale uznałem, że najpierw zabiję Guzika, żeby wtedy ewentualnie ktoś wyciągnął broń już w takiej, wiesz, chwili odwetu. I od razu, y, przez to, że stali obok siebie, to zdążyłem zabić dwie osoby, tak jakby jedną serią, bo i Adiego i Guzika
No.
No tak, no bo
Tak.
zabiłem chyba, nie?
Zamiast Gabi.
miałeś dwa punkty.
Ja wiedziałem, że Gabi jest, ale mówię, no tak to będziemy się przegłosowywać, to mówię, dobra, odstrzel guzika.
No tak. I wy staliście tak idealnie, że jak jednym ruchem myszki zrobiłem dwa strzały po głowach, nie? I wtedy Gabi
Mm.
Idealnie.
skorzystała z tej okazji dopiero, a ja byłem przekonany, że to Adi jest.
Dobra! Miśki, to to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, czy chcecie więcej na innych mapkach ciekawych historii, bo myślę, że było <laughs> całkiem śmiesznie, całkiem śmiesznie. E, wpadajcie do kanałów na chłopaki i do moich też kanałów i do Gabi. Trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa!
Pa, pa!